You're running thoughts through your head, 'cause you've been around, babe, you've been around for a while.
Cześć wszystkim, dzisiaj realizowany ta niespodzianka w ogóle jest realizowano. Sześć osób dzisiaj przyszło na tę niespodziankę, bo reszta chyba zamarzła. No to zaczynamy takim sprzętem, dzisiaj będziemy jeździć. Dobra.
I don't care that I'm lost. Head over heels in love. Through sheets to the wind, I'm gone. If you ask me to jump, I'll fall. 'Cause I'm head over heels in love. I'm running thoughts through my head, 'cause I've been around, babe, I've been around for a while. I'm trying to brace myself, 'cause I know that you're her, the girl with the broken smile. I know I've loved you before, 'cause I don't second guess, I don't question it at all. I know I've loved you before, but I don't care, I don't care that I'm lost. Head over heels in love. Three sheets to the wind, I'm gone. If you ask me to jump, I'll fall. 'Cause I'm head over heels.
Możemy na chwilę stanąć na zdjęcia, jak ktoś chce.
Jaki widok, wow!
Chwila przerwy na zdjęcia, bo to na, to naprawdę piękny widok teraz.
Ty! Ty nas chcesz pogubić?
Co? To nie, Mariusza tam może.
Sami influencery.
Matko jedyna, czy musi on najgorsze drogi wybierać?
I think I love you for, 'cause I don't second guess, and I don't question it at all. I think I love you for, 'cause I don't care, I don't care.
No ale kto wziął na klatę. Nie, wyście tu nie, nie byli jeszcze, wiesz? Grzegorz, tu Mariusz tylko jedynie był.
Ja tu był, ale nie z tej strony.
Rafał, tyś tu był kiedyś?
Z tej strony też.
Aha, no to dobra.
Ale może to kiedy na rowerze przyjadę.
No, no, to tu można i zaraz.
Wow.
No, to teraz wiesz, chwila. Teraz niech każdy się częstuje, ci co przyjechali, to wiesz, to niech, to niech biorą, wiesz, i to, co? Tu są te patyki, no to, to.
Wszystko jest, nie?
A co jeszcze z, zmarznął kiedyś? A, nie chycił, nie?
Teraz nie.
A, bo dwa były.
<laughs> Będzie teraz jak na wizji to...
Po ognisku i jademy już do domu. Jeszcze brata.
Ja jednak se wezmę tego Fiata.
Brata.
I'm running thoughts through my head, 'cause I've been around, babe, I've been around for a while. I'm trying to brace myself, 'cause I know that you're hurt. The girl With a broken smile. No, I've loved you before, 'cause I don't second guess, I don't question it at all. I know I've loved you before, but I don't care, I don't care that I'm lost.
I skończyliśmy dzisiaj tę niespodziankę. Jak e, się wam podobało, no wiadomo, że kto chciał, to był po prostu. To nie ma tak, że, że nie było możliwości, wystarczyło tylko napisać komentarz, no. Ale tak to dzisiaj wypadło, tak to dzisiaj się udało i, i chciałem wam to przekazać, jak ta niespodzianka dzisiaj przebiegała z całym zapleczem, przejażdżka i ognisko. No, no to pozdrawiam wszystkich i jak będzie znowu coś, to na pewno wam powiem i tu wrzucę na mój kanał. Pozdrawiam, Bojda Vlog. Cześć.